221,6 miliona. Tyle subskrybentów na całym świecie posiada Netflix. W samej Polsce Netflixa posiada ponad 13 milionów użytkowników, co sprawia, że praktycznie co drugi Polak posiadający internet ma konto na tej platformie. Sam byłem mocno zszokowany, kiedy zobaczyłem te statystyki, ale z czego tak naprawdę wynika fenomen Netflixa? Jakie sztuczki stosuje ten streamingowy gigant po to, aby przyciągać do siebie osoby, a następnie zmieniać ich w płacących co miesiąc klientów? Czas odkryć karty. Po pierwsze, korzystając z Netflixa nie płacisz za filmy, tylko za doświadczenia. Na czym zarabia Netflix? Na filmach, na serialach? No nie do końca. Przede wszystkim zarabia na doświadczeniach. Przecież mógłbyś ten sam film lub serial obejrzeć z jakiegoś nielegalnego źródła. Ja wiem, to jest mało moralne, ale mówię, że tylko istnieje taka możliwość, a mimo to kupujesz comiesięczną subskrypcję, aby właśnie na tej platformie oglądać swoje ulubione filmy. Kupując Netflixa masz pewność, że nie będziesz widział jakichś reklam, że będziesz mógł zatrzymać film i do niego wrócić w dowolnym momencie, że masz cudowny interfejs. No i właśnie skoro o interfejsie mowa, to tu jest bardzo ciekawy punkt. Otóż Netflix płaci miliony, o ile nie setki milionów dolarów rocznie na badania UX-owe, czyli User Experience. Dba o to, aby jak najlepiej przygotować swoją platformę i interfejs po to, aby użytkownicy czuli się na niej dobrze i wybierali te filmy, które lubią, ale o tym powiem nieco później. Przy okazji kupowania Netflixa pogadajmy o cenach. Otóż najtańszy pakiet kosztuje prawie 30 zł, a dokładnie 29. Standardowy trochę ponad 40, no ale za to masz dwa razy lepszą jakość i jednocześnie dwie osoby mogą oglądać filmy i seriale. Logicznym zachowaniem jest wybranie tego środkowego pakietu, czyli pakietu standard. Jest to tak zwany efekt wabika, o którym już mówiłem w poprzednim filmie, który możesz obejrzeć klikając tutaj. Tam dokładnie mówiłem też o technikach McDonalda. I jak widzisz, ta technika jest używana także tutaj. Jaki z tego płynie wniosek? Ano, jeżeli chcesz zwiększyć sprzedaż w swojej firmie o kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt procent, to wykorzystaj efekt wabika. Daj jedną ofertę, która jest nawet dobra, ok, ale coś jej brakuje, a następnie daj drugą ofertę kontrastującą, która będzie miała absolutnie wszystko i jednocześnie będzie w bardzo dobrej cenie. Druga rzecz, dopasowanie miniatur. Statystyki Netflixa pokazują, że przeciętny widz wybiera film przez około 90 sekund. Po tym czasie troszkę się niecierpliwi, nawet frustruje, więc dokładnie półtorej minuty ma Netflix na to, aby przykuć uwagę widza i dać mu konkretny film lub serial, który mu się spodoba. Co więcej, Netflix przeprowadził ogromne badanie swoich użytkowników i doszedł do wniosku, że największy wpływ na wybór filmu ma właśnie miniatura. I co jest bardzo ciekawe. Z drugiej strony przeciętny Kowalski na jednej miniaturze spędza 1,8 sekundy. W tym czasie musi wybrać swój film. No ale jak ten film ma wybrać? Ano Netflix przeprowadził kolejne badania, z których wyszły takie trzy główne wnioski. Po pierwsze, na miniaturze musi być twarz. Twarz, która przedstawia emocje. Im bardziej złożone emocje, tym lepiej, czyli delikatny uśmiech, nie będzie wcale dobrą emocją. Bardziej rozanielony uśmiech albo wręcz filuterny. Takie będą ok. Zresztą zobacz sam na miniaturę serialu Unbreakable Kimmy Schmidt. Otóż najlepsza miniatura to jest ta na dole po prawej stronie. Po drugie, każdy region ma swojego faworyta. Co to znaczy? No, jako ludzkość jesteśmy bardzo spójnym tworzywem. Lubimy podobne rzeczy i zachowujemy się raczej w podobny sposób. Jednak mimo postępującego multikulturalizmu trochę się różnimy. Najlepiej widać to na przykładzie miniaturek, które widzisz w tej chwili. Mamy tu serial Sense8. Zobacz, jakie miniaturki wybierają widzowie w poszczególnych krajach. Jak widzisz, w Wielkiej Brytanii mamy miniaturę z mężczyzną, który celuje w czymś pistoletem. Być może przypomina im to Jamesa Bonda. W Stanach Zjednoczonych mamy Azjatkę, w Brazylii mamy jakiegoś kosmitę, no a w Niemczech to w sumie nie wiadomo, co mamy. Po trzecie, czarne postaci dużo lepiej sprzedają film. Użytkownicy są bardziej zaangażowani w chwili, gdy na miniaturkach widnieją czarne charaktery lub postaci, które w jakiś sposób polaryzują społeczeństwo. Zobacz na przykładzie bajki Dragons Race to the Edge. No w sumie to kto by się spodziewał, że miniatury mogą mieć tak ogromne znaczenie. I tu ważna uwaga dla Ciebie. Wykorzystaj te techniki w swoich social mediach, między innymi na YouTubie. Technika numer 3. Zabójczy mailing. Kiedy prowadzisz biznes, to wiesz, że musisz docierać do klientów na różnych poziomach. To się nazywa dywersyfikacją kanałów. No i w ten sposób Netflix właśnie postępuje. Jest obecny w social mediach, jest obecny także w mediach tradycyjnych czasami, jest obecny w billboardach i różnych komunikatach zewnętrznych, ale także prowadzi mailing. I to bardzo dobry mailing, bo stawia duży nacisk na maksymalną personalizację komunikatów, które są wysyłane do klientów. Kiedy użytkownik jest aktywny i ma konto na platformie, no to Netflix przypomina o tym, aby dokończył jakiś serial lub też daje mu konkretne propozycje w oparciu o wcześniejsze zachowania klienta. Z kolei kiedy klient rezygnuje z subskrypcji, no to Netflix automatycznie wysyła informację, dlaczego się już musimy żegnać. Oto 3 powody, dla których warto dołączyć. Nie macie z nami już tam ileś tam dni, w związku z tym dołącz szybko na pokład. To jest niesamowite, że tak ogromna firma zwraca uwagę na e-mail marketing. I tu rada dla Ciebie: także stosuj to w swoim biznesie. Stwórz sekwencję maili dla osób, które stają się Twoimi klientami, następnie pytaj ich o to, czy produkt im się podoba, czy mogą go ocenić, czy można coś jeszcze zmienić, czy potrzebują w czymś pomocy. A kiedy klienci od Ciebie odejdą, to zapytaj ich, dlaczego odchodzą, czy mogę Ci to jakoś zrekompensować, albo może powrócisz do mnie, mam dla Ciebie niesamowitą propozycję. Przemyśl to i wykorzystaj po swojemu. Czwarta sztuczka, efekt owsiankiny. Efekt owsiankiny w wielkim skrócie polega na tym, że niedokończone zadania nie dają nam spokoju i cały czas notorycznie o nich myślimy. Pojawiają się tak zwane natręctwa lub myśli intruzywne i im bardziej chcesz je przegonić, tym bardziej w ciebie uderzają. Przykład? Robisz coś w pracy, masz do wykonania zadanie na przykład w poniedziałek, jest godzina 17, więc powoli z pracy wychodzisz, ale jedno zadanie zostało na półce. Co teraz?
No, oczywiście chcesz iść już do domu, ale potem okazuje się, że jesteś w domu i nie możesz zasnąć, nie możesz normalnie rozmawiać, bo to zadanie było dla ciebie bardzo ważne, było niedokończone, więc twój mózg cały czas będzie ci je podsuwał, aby się dokończył. Jak to się odnosi do Netflixa? Ano bardzo prosto. Kiedy oglądasz jakiś film i nagle przestajesz go oglądać, bo jesteś zmęczony, bo musisz iść do pracy, albo gotuje ci się makaron na gazie, no to Netflix daje możliwość, abyś wrócił do konkretnej minuty, na której skończyłeś, dzięki czemu efekt owsiankiny jest niwelowany, a ty czujesz się kapitalnie. Poza tym, kiedy masz do wyboru dwa filmy, jeden z nich przerwałeś, a drugiego jeszcze nie zacząłeś, to jest spora szansa, że właśnie wybierzesz ten pierwszy, czyli ten niedokończony, ale już rozpoczęty. No i z tego względu Netflix wysyła komunikaty właśnie na maila, że hej, dokończ oglądanie tego filmu, albo też ma specjalną zakładkę na platformie, w której pokazuje, że na konkretnej minucie się zatrzymałeś i teraz możesz kontynuować oglądanie. I tu ważna rada dla Ciebie. Przygotuj ścieżkę dla swojego klienta krok po kroku, przeprowadź go za rękę przez cały proces zakupowy i towarzysz mu na każdym etapie, tak jak to robi Netflix. No bo dzięki temu Twój klient będzie czuł się bardziej zaopiekowany i jest większa szansa, że wróci do Ciebie ponownie. Sztuczka numer 5. Algorytm Netflixa i uczenie maszynowe. Twoje Netflixowe konto jest unikalne i wcale nie chodzi o to, że masz inny mail od kogoś, kto ma Netflixa w Brazylii, choć to też prawda. Raczej chodzi o to, że algorytm Netflixa cały czas się uczy i podsuwa ci nowe rzeczy na podstawie twoich konkretnych zachowań. Twoje jedno kliknięcie jest warte miliony, bo mówi o tobie więcej niż nam mogłoby się wydawać. Todd Yellin, czyli taki pan, który jest bardzo wysoko postawiony w Netflixie, przyznaje, że ich platforma korzysta z uczenia maszynowego. Jest to, w wielkim skrócie, technika, która polega na tym, że sztuczna inteligencja uczy się różnych rzeczy, analizuje różne dane i następnie przyswaja te dane, mieli te dane i wypluwa te dane, dzięki czemu korzystanie z Netflixa jest dla nas takie miłe, bo podsuwane są treści, które raczej będziemy lubić. Jak się okazuje, platforma przeprowadza rocznie około 250 testów AB na bardzo licznych grupach, które liczą nawet 100 tysięcy osób. W sumie grzechem by było zmarnować takie dane i nie wykorzystać ich kompletnie w swoim marketingu. Zresztą być może zauważyłeś, że rano, kiedy wchodzisz na Netflixa, to konkretny film ma jedną miniaturę, no a kiedy wchodzisz na Netflixa wieczorem, to ta miniatura jest zupełnie inna. Przypadek? No, jak się okazuje, wcale nie. Jak to wykorzystać u siebie? No, zdaję sobie sprawę z tego, że korzystanie z tak zaawansowanych technologii jest drogie, a nawet bardzo drogie, a nawet piekielnie drogie.
Dlatego trzeba korzystać z narzędzi, które są dostępne dla zwykłych śmiertelników i możesz na przykład na swojej stronie internetowej, o ile taką posiadasz, zainstalować mapę ciepła i na przykład aplikację Hotjar, która Ci pokaże, w którym miejscu na stronie jest Twój użytkownik, gdzie porusza się kursorem i następnie na której sekcji jest dłużej, a na której jest krócej, no i w którym momencie z Twojej strony wychodzi. Zdaję sobie sprawę z tego, że tych informacji było dużo. Prawie tak samo dużo jak tyle, ile Netflix ma informacji o tobie i twoich zachowaniach. Jednak my jako zwykli śmiertelnicy, czyli takie małe żuczki, które w ogóle nie mogą się mierzyć z tak ogromną korporacją, możemy korzystać z doświadczeń Netflixa, no bo Netflix sam udostępnia te dane, o których dzisiaj powiedziałem. A skoro coś jest przetestowane na milionach użytkowników, to jest spora szansa, że zadziała także w twoim biznesie. Także przeanalizuj ten film jeszcze raz, jeśli masz jakieś pytania, to zadaj je w komentarzu i do zobaczenia. A tak w ogóle to co dziś obejrzysz na Netflixie?